Witajcie, cześć. Zapraszam Was na kolejny odcinek tematyczny, na którym Wam opowiem o kolejnym symbolu na kartach Tarota, a tym razem zdecydowałem się Wam opisać, co oznacza symbol drzwi. Drzwi znajdują się na kilku kartach Tarota i dzisiaj opowiem Wam, jak to ładnie można zinterpretować, ale również o pewnych symbolach, które są ukryte i nie zawsze ich widać na pierwszy rzut oka. Tak więc zapraszam serdecznie. Dzisiaj Wam opowiem, co na kartach Tarota oznaczają drzwi. Na początek chciałbym wyraźnie podkreślić, że seria odcinków, gdzie opisuję symbole na kartach Tarota, jest tutaj posiłkowana talią Tarota Snów, na której ja pracuję. I tak jak mówiłem na innych odcinkach, tutaj pozwolę sobie powtórzyć. Istnieje wiele różnych talii kart Tarota, może być to również właśnie talia Tarota Snów, ale najczęściej wybieraną talią kart wśród tarocistów jest talia Ridera Waite'a. Istnieje również tarot egipski, tarot Tota, tarot marsylski, tarot światła i cienia. Są różnego rodzaju wersje kart tarota. Tak więc chcę podkreślić również, że jeżeli drzwi znajdują się na konkretnej karcie ta kart na mojej talii, nie znaczy to, że one zawsze uniwersalnie występują na innych kartach, innych talii. Jednakże myślę, że uda nam się tutaj zweryfikować tak, aby każdy to zrozumiał. Na mojej talii kart tarota, tarota snów, symbol drzwi najbardziej rzuca się w oczy na czterech kartach. Będzie to karta cztery buławy, kolejną kartą to będzie tutaj dwie buławy, kolejną kartą będzie tutaj dziesięć monet oraz kartą kolejną będzie tutaj dziesięć kielichów. Opiszę pokrótce, co one oznaczają i też Wam tutaj wytłumaczę samą symbolikę drzwi, które znajdują się na kartach. Tak więc zapraszam. Symbol drzwi można tutaj uznać i opisać na kilka sposobów. Drzwi w tarocie mają to jakby jedną symbolikę, ale na przykład w archetypie mogą być inne, jednakże będą podobne. Symbol drzwi, który tutaj się znajduje na kartach tarota, jest to przejście. Może być to przejście ze stanu świadomości, może być to przejście naszego umysłu, albo też takie przejście fizyczne, kiedy naprawdę poruszamy się z jednego miejsca na drugie. Jeżeli chodzi o drzwi w archetypie, może to być też jakby uwolnienie się z danej emocji, z danej relacji, bądź z tego, co nas ograniczało. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że wychodzicie z mieszkania i jesteście na zewnątrz i jeżeli byliście w mieszkaniu, mogło być ono duszne, mogło być ono niewietrzone albo parne, mogło być też wychłodzone lub nagrzane. Jeżeli wychodzicie właśnie z mieszkania na zewnątrz, jak to się mówi, wychodzimy na dwór, w zależności od tego, jaka jest pogoda, może być gorąco, ale może być też rzeźko, może być też mróz. Jednakże nie zmienia faktu, że może być na zewnątrz świeże powietrze, możemy się poczuć od razu inaczej, tak jakbyśmy przechodzili przez swego rodzaju portal między jednym światem a drugim. I to oznacza właśnie symbol drzwi w tarocie.
Na kartach Tarota drzwi mogą być przedstawione w różny sposób. Dla przykładu karta cztery buławy tutaj przedstawia drzwi w sposób taki niepodważalny i widać, że one są takie duże, drewniane, masywne. Nawet można zauważyć takie okrągłe klamki i naprawdę to się będzie kojarzyć, że to są drzwi. Jednakże może być też taka lekko dyskusyjna sprawa, czy karta przedstawia drzwi, czy może po prostu okno. Tak więc jeżeli mamy tutaj kartę dwie buławy, no to mamy tutaj schody, mamy dwie buławy i mamy tutaj dwa wejścia. Jednakże słowo drzwi, też chciałbym podkreślić, można czasem uznać w aspekcie potocznym, bo drzwi to jest również przejście, ale nie muszą być drzwi same w sobie jako taki element zawiasowy, który zamyka to przejście. Tak więc drzwi również możemy uznać jako portal bądź bramę pomiędzy dwoma światami, dwoma wymiarami bądź dwoma pomieszczeniami. Pozwolę sobie również dodać, że może być to jakby przejście pomiędzy dwiema płaszczyznami, tak więc też coś chcę podkreślić wyraźnie, że jeżeli na przykład na jednej karcie tutaj widać konkretnie drzwi, to to, że tutaj nie ma tego zawiasu, tego elementu zamykającego, ale że jest sama brama, też to jest uznane jako przejście między jednym a drugim. Warto zwrócić uwagę, że drzwi, dokładnie ich symbol w rytualistyce, w religiach i na kartach historii świata są swego rodzaju przejściem również do rytualistyki. Zwróćcie uwagę, że jeżeli mamy różnego rodzaju budowle, świątynie, miejsca kultu, kiedy jest konkretne miejsce, jak jest próg drzwi albo brama, te drzwi są strzeżone przez różnego rodzaju strażników. Mogą być to posągi lwów umieszczone po bokach danych drzwi, mogą być to smoki, mogą być to też jaszczurki, ale często są spotykani wojownicy z tarczami i dzidami. Tak więc jest to też symbol strzeżenia pewnych tajemnic, które są dedykowane tylko nielicznym. Tak więc symbol drzwi jest to również wtajemniczenie do czegoś, ale również może być to symbol inicjacji, gdzie z jednego stanu przechodzimy do drugiego i będziemy przygotowywani do różnego rodzaju zmian, że będziemy wzrastać, będziemy się zmieniać, ale również, że wzrośnie nasza siła i nasza ukryta potęga. Jeśli również pamiętacie z lekcji historii albo z różnych książek historycznych, możecie spotkać się z takim przykładem, że drzwi mogą być symbolem zasłużenia na coś. Może zabrzmieć dziwnie, ale tutaj Wam teraz pewien, dam pewien przykład. W greckich Tebach Sfinks tutaj strzegł przejścia i zadawał zagadkę każdemu, kto chciał przejść przez drzwi.
I jeżeli Sfinks zadał zagadkę i odpowiedzieliście dobrze, otwierały się drzwi i mogliście iść dalej. Jednakże jeżeli odpowiedzieliście źle, Sfinks rzucał się na was. Jedyną taką możliwością, żeby przeżyć, ale jeżeli nie wiedzieliście, jak odpowiedzieć, było zachowanie milczenia, wtedy Sfinks pozwolił wam odwrócić się i odejść. I tutaj mamy taki przykład, że drzwi, przejście, brama jest również symbolem, że na coś musimy zasłużyć. Jeżeli zasłużymy, możemy iść dalej. Czyli jakby zapracowanie na to, żeby wtajemniczyć się na wyższy poziom i iść dalej ku naszej drodze. Również drzwi będą tak jakby symbolem przejścia. Rów-, zwróćcie uwagę, że jeżeli oglądamy jakieś filmy, kiedy ktoś umiera i często jest jakby taki uchwycony moment, że dusza idzie w zaświaty, idzie przez jakiś tunel, gdzie świeci światełko, ale również jest to rodzaj przejścia, to też są jakby drzwi. Drzwi nie zawsze muszą oznaczać, że mamy jakby fragment balustrady czy powiedzmy futryny, w których jest umieszczony płaski drewniany przedmiot na zawiasach, który po prostu się otwiera, zamyka. Drzwi mogą być, wiadomo, otwierane, zamykane, drzwi mogą być obrotowe, ale chodzi o to, że symbol drzwi to jest tak naprawdę brama między dwoma światami, dwoma pomieszczeniami, płaszczyznami. I tutaj na kartach Tarota zostało to przedstawione w taki dość różnorodny sposób i teraz Wam tutaj dam kilka przykładów. Jeżeli mamy tutaj przykład karty dwie buławy, to tutaj mamy właśnie schody, mamy dwie buławy i mamy takie dwa przejścia. Nie są to dokładnie lub dosłownie drzwi, ale to są bramy, które symbolizują przejście z jednego stanu na drugi. I tutaj karta Tarota, dwie buławy, mówi o tym, że będziemy musieli dokonać jakiegoś wyboru w oparciu o intuicję i przeczucia, też kierować się rozsądkiem i sercem, ale nasz wybór będzie pociągać za sobą dalsze kolejne wybory. Jednakże właśnie idziemy tutaj ścieżką i mamy do wyboru przejście na jedno lub na drugie i musimy dokonać wyboru. Tak więc drzwi są również symbolem tego, że czekają nas wybory. Jeżeli mamy tutaj kolejną kartę i to będzie właśnie cztery buławy i na tej karcie te drzwi najlepiej są zobrazowane, one tutaj mówią, że możemy właśnie iść dalej. Ogólne znaczenie karty cztery buławy mówi o tym, że mamy poczucie stabilności w naszych planach i przedsięwzięciach z uwagi na to, że wbrew pozorom na tej karcie drzwi są takim elementem jakby dodatkowym. Główny symbol i główna, mm, główne znaczenie tej karty to jest te, tak naprawdę sklepienie, czyli to niebo. Bo tutaj mamy cztery buławy. Ja to na jednym z moich filmów kiedyś porównałem, że to są jakby takie cztery nogi od stołu, że blat na nich stabilnie stoi. I na tych czterech buławach mamy stabilność, gdzie niebo na nich tutaj stoi. I to jest taki symbol, że mamy na chwilę obecną zakończone pierwsze nasze plany, projekty i przedsięwzięcia. Możemy się czuć swobodnie, bo one są tutaj stabilne, ale otwierają się przed nami drzwi, które dają szansę na kontynuowanie naszych działań, na dalsze tutaj plany, na dodatkowe różnego rodzaju przedsięwzięcia, gdzie nie musimy się zatrzymywać, ale rozwijać się nadal. Kolejną kartą tutaj, która ma przedstawione drzwi, to będzie tutaj dziesięć monet. Jednakże też chcę podkreślić, może być to lekko sprawa sporna, bo tutaj też nie widać dokładnie drzwi na zawiasach z klamką, ale to jest jakby taki przejście, to czasami można też powiedzieć, że to jest jakby okno. dziesięć monet, ona tutaj mówi o aspekcie finansowym, zawodowym, jest to żywioł ziemi i mówi o tym, że mamy tutaj pełen potencjał właśnie między innymi na zarobek pieniężny, ale również na stabilność finansową. Jest to jakby przejście do kolejnego etapu, gdzie możemy czuć się bezpiecznie, bo osiągnęliśmy na poziomie finansowym to, na czym nam najbardziej zależało. Ale właśnie to jest to przejście, czyli przechodzimy do kolejnego pomieszczenia. Jest to przejście w kolejną płaszczyznę, do kolejnego świata, gdzie nasz rozwój i w tym przypadku finansowy jest właśnie tutaj w pełni stabilny i możemy się cieszyć tym, co mamy. Możemy inwestować posiadane pieniążki, możemy się czuć, że mamy tą wiedzę w zakresie zarządzania pieniędzmi. I kolejną kartą, która tutaj ma jakby właśnie ten symbol drzwi, to jest właśnie dziesięć kielichów. Jeżeli się tutaj przyjrzycie, mamy właśnie szczęśliwą rodzinę, mamy pieska i mamy tutaj właśnie drzwi. dziesięć kielichów, ona tutaj w ogólnym znaczeniu symbolizuje ciepło domowego ogniska. Mówi o tym, że możemy tutaj się czuć bezpiecznie. Karta radzi nam również, abyśmy docenili takie wartości jak rodzina i przyjaciele, takie najbardziej zaufane osoby. Na jednym z moich filmów też mówiłem dość szczegółowo o tej karcie, więc ta karta też lekko ostrzega, żebyśmy też zbyt dużej ufności w naszej rodzinie nie pokładali, z uwagi na to, że zawsze mogą być jakieś spory, na przykład jakieś sprawy notarialne, spadki i tak dalej. Niestety jest to naturalna rzecz. Ale tu powracając do tematu, mamy drzwi, tak? Więc tutaj mamy próg, mamy jakby wejście do mieszkania i te drzwi symbolizują, że tam znajduje się właśnie ciepło domowego ogniska. Może ona też symbolizować, że jakby to jest powrót z męczącego dnia, na przykład z pracy albo z jakiejś męczącej długiej podróży. Przekraczamy próg drzwi, wchodzimy do tego domu, gdzie jest właśnie to ciepło, kojące światło i tam możemy się poczuć bezpiecznie, bo to jest ten dom, to miejsce, do którego wracamy, gdzie na przykład do tej pory byliśmy w jakiejś podróży, poza miejscem zamieszkania, na przykład w pracy albo gdzieś w jakiejś delegacji. Tak więc również ta karta jest przykładem, że drzwi mogą oznaczać bezpieczny dom, bezpieczną ostoję, taką przystań, gdzie możemy spocząć i właśnie w poczuciu bezpieczeństwa odpocząć sobie. Na koniec Wam jeszcze powiem, że można się spotkać też z taką sytuacją, że symbol drzwi może oznaczać początek. Jeżeli mamy właśnie tutaj drzwi, to może też być uznane jako pierwszy krok w jakiejś podróży.
Wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. Wyprowadzamy się z jakiegoś mieszkania i mamy nowy dom i wykonujemy jakby taki krok naprzód, że porzucamy co, to, co do tej pory było nam znane i idziemy ku nieznanemu. Jednakże już nie wrócimy do tego starego mieszkania, bo przykładowo zostało sprzedane, zostało też jakby porzucone, idziemy ku nowemu i układamy sobie życie, dalsze nasze kolejne rozdziały życia. Tak więc drzwi mogą też oznaczać pierwsze kroki ku nowemu. Więc jak widzicie, symbol drzwi może być tutaj uznawany dość różnorodnie, ale jednak nie ukrywam, mnie ten symbol dość zafascynował, dlatego postanowiłem, że zrobiłem o tym odcinek. Dajcie znać, jakie symbole na kartach Tarota Was ciekawią, Was intrygują. Mogę spróbować zebrać materiały na ten temat i spróbować nagrać jakiś ciekawy film, dzięki któremu będziemy możemy bliżej się temu przyjrzeć. Nie ukrywam, mi sprawia dużą frajdę właśnie badanie takich rzeczy, gdyż jeżeli sami jesteśmy dociekliwi, sprawdzamy, wypytujemy, szukamy gdzieś tam w różnych publikacjach, książkach, dzięki temu też możemy się dużo nauczyć. Osobiście uważam, ale podkreślam, to jest moje własne osobiste zdanie, dużo więcej możemy się nauczyć, jeżeli wykazujemy się taką ciekawością, chcemy drążyć dany temat, szukamy, sprawdzamy, analizujemy sobie, niż tylko takie suche czytanie publikacji i na przykład takie kopiuj wklej, kopiuj wklej, że to, co przeczytamy, jest w naszej głowie i tylko na tej metodzie na przykład bazujemy. Warto też sprawdzać, jeżeli coś Wam nie pasuje, wypytywać, szukać, dociekliwości właśnie też nigdy nie będzie tutaj za dużo. Tak więc, moi drodzy, jeżeli by był jakiś temat, dajcie znać, chętnie go dla, dla Was nagram. Mam nadzieję, że mój dzisiejszy odcinek się Wam spodobał. Zapraszam Was oczywiście na moje social media. Zapraszam Was na mojego Instagrama, TikToka i YouTube'a. Znajdziecie mnie po imieniu, nazwisku Adam Skorobohaty. Oczywiście, jeżeli byście chcieli na przykład, żeby Wam postawić kartę, oczywiście też możemy. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Jak najbardziej chętnie pomogę. Wszystkiego dobrego i do następnych odcinków. Trzymajcie się. Na razie.